Kiedy wszyscy podniecają się Galaxy S10, Huawei P30 i innymi smartfonami, wtedy on na białym koniu. OnePlus 7. Czy tak będzie i czy właśnie ten smartfon pozamiata konkurencję? Oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa, aby się przekonać. Zanim jednak zaczniemy, pragnę Was serdecznie zaprosić do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić nadchodzących filmów, również o OnePlusie 7, ale także zobaczcie inne filmy, które niedawno publikowaliśmy, bo było kilka naprawdę świetnych produkcji, także zajrzyjcie, być może po obejrzeniu tego filmu, być może przed, to już od Was zależy właściwie, ale zapraszam serdecznie. Na temat OnePlusa 7 w sieci nie ma wcale tylu plotek, tak wielu plotek jak na przykład na temat innych smartfonów Huawei'a, Samsunga, a nawet Sony czy LG, ale to nas nie do końca tak martwi, ponieważ wiemy dużo. A dlaczego wiemy dużo? Dlatego, że firma OnePlus jest naprawdę blisko powiązana z firmą Oppo. No i to nam pozwala pewne tutaj insynuacje tworzyć. Mianowicie firma Oppo, chiński producent również, który niedawno na polskim rynku był i na temat jednego z ich smartfonów robiliśmy film, tutaj jest w karcie. Ale wracając. Ta firma wypuściła na rynek niedawno smartfona F11 Pro, Oppo F11 Pro. No i co nam ten smartfon mówi? Otóż mówi nam, co będzie miał OnePlus 7 i jak może wyglądać. A zaczynamy od na pewno wyczekiwanego feature'a, wyczekiwanej funkcji i bajera, które wiele osób chciało zobaczyć w smartfonach, czy to w OnePlusie, czy to w innych, a mianowicie zmotoryzowana kamera, którą już jakiś czas temu zaprezentował inny chiński producent, czyli Vivo w modelu Apex. Wysuwana kamera do selfie, która będzie miała rozdzielczość 16 megapikseli i przysłonę f2.0, więc może nie jakieś super parametry, natomiast sama opcja tego, że likwidujemy tego notcha, to wcięcie w ekranie i zastosujemy tutaj w krawędzi, a właściwie w ramce telefonu właśnie zmotoryzowaną kamerkę do selfie, która się wysuwa. Co sądzicie o takim rozwiązaniu? Czy Wam to się podoba? Czy jest to lepsze, czy gorsze niż notch? Napiszcie w komentarzu, co właśnie Wy sądzicie i jaka jest Wasza opinia. Niestety, patrząc z mojej perspektywy, OnePlus 7 najprawdopodobniej będzie jeszcze większy od całkiem już dużego OnePlusa 6T. Co prawda o kilka milimetrów zarówno w szerokości, jak i w wysokości, ale nadal. I moim zdaniem to akurat na minus. Natomiast jeżeli chodzi o wygląd, to będziemy tutaj mieli bardzo cienkie ramki właśnie, jeżeli chodzi o górną i boczne, bo w końcu nie mamy tego notcha, ale cały czas nie będą to symetryczne ramki. Dolna ramka najprawdopodobniej dalej będzie niestety gruba.
Jeżeli chodzi o ogólną konstrukcję, to OnePlus 7, podobnie jak 6T, nie będzie tutaj wodoodporny w żaden sposób, wodoszczelny. No, szczególnie teraz, kiedy mamy tą wysuwaną kamerkę, to już w ogóle nie za bardzo tutaj by się nam komponowało, ale no niestety nie będzie miał także mini jacka, a to dziwne, biorąc pod uwagę, że właśnie tej wodoszczelnej konstrukcji nie ma i miejsce wydaje się mogłoby się znaleźć. Natomiast jeżeli chodzi o ekran, będziemy tutaj mieli ponownie konstrukcję 6,5 cala, najprawdopodobniej Optic AMOLED o rozdzielczości Full HD+, która będzie pokryta szkłem Corning Gorilla Glass 6, czyli tym najnowszym, tym najbardziej elastycznym, ale też nie do końca już takim odpornym na zarysowania. A pod ekranem będzie ponownie czytnik linii papilarnych, dokładnie tak jak w modelu OnePlus 6 czy OnePlus 6T. Także tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o przód, no to tutaj nam się zmienia tylko tyle, że będziemy mieć właśnie tę wysuwaną kamerkę, czyli zostanie zlikwidowany notch, no i słuchawka telefonu zostanie wtopiona właśnie w ten metalowy korpus. Jeżeli chodzi o proporcje, to będziemy tutaj mieli do czynienia z proporcjami 19,5 do 9, czyli tymi najbardziej popularnymi, jeżeli chodzi o tegoroczne flagowce. Ale wracając jeszcze na chwilę do tej wysuwanej kamerki, to OnePlus to nie jedyny czołowy producent, który takie rozwiązanie chce wprowadzić i tutaj zaskoczenie, mówię o Samsungu. Najprawdopodobniej nadchodzący model Samsunga z serii A będzie mógł nawet konkurować S10. Moi drodzy, premiera tego smartfona już niedługo i tak się składa, że na tę premierę zostaliśmy zaproszeni, także będziemy tam właśnie na tej premierze, aby przygotować dla Was relacje, pokazać Wam, jak ten smartfon działa, ale jeżeli chcecie zobaczyć na bieżąco, na żywo dosłownie, jak to wszystko wygląda, to śledźcie nasz profil na Instagramie, instagram.com technostrefa, tam będziemy właśnie umieszczać relacje z premiery. Ta premiera już nadchodzi 10 kwietnia, także śledźcie naszego Instagrama, obserwujcie, a także zostawiajcie serduszka, lajkujcie nasze zdjęcia, my także wbijamy wtedy na wasze profile i odlajkowujemy, zostawiamy Wam również lajki pod waszymi postami, no ale najważniejsze, śledźcie Instagrama, obserwujcie, bo Samsung nadchodzi z wysuwaną kamerką, tak jak w OnePlusie 7. Wracając jednak do właśnie chińskiego smartfona, czyli OnePlusa 7, to standardowo będzie on się cechował topową wydajnością, topową optymalizacją oprogramowania i w tym na pewno pomoże specyfikacja, a zatem najlepszy procesor Snapdragon 855, a także w zależności od wariantu, czy 128 GB wewnętrznej, czy 256 GB pamięci wewnętrznej, będziecie mieli do wyboru albo 8, albo 12 GB RAMu, które jak zawsze to bywa w OnePlusach, to właśnie ta ilość RAMu w tych smartfonach jest zazwyczaj na najwyższym poziomie na rynku. No i nie inaczej będzie właśnie w tym przypadku. Także jeżeli chodzi o prędkość, to siódemka od OnePlusa będzie zdecydowanie demonem prędkości.
Niemniej jednak na tyle, co prawda najprawdopodobniej nie będzie bezprzewodowego ładowania, ale nie jest tutaj wcale nudno, ponieważ mamy trzy aparaty. Moi drodzy, 48 megapikseli to będzie aparat główny, tylny, 20 megapikseli aparat szerokokątny i trzeci moduł 5-megapikselowy sensor głębi, czyli to, co pozwala robić lepsze lub gorsze w zależności od smartfona zdjęcia w trybie portretowym, czyli te z rozmytym tłem, te z trybem bokeh. Także możliwości fotograficzne, także również tutaj OnePlus nie będzie tego bagatelizował i będzie starać się, aby właśnie były one jak na najwyższym poziomie, mogły konkurować z Huawei'em czy z Samsungiem. Czy będzie także tryb nocny w OnePlusie 7, który będzie mógł konkurować z P30 Pro, a jeżeli nie widzieliście, jak działa, to tutaj filmik w karcie, zobaczcie koniecznie ten materiał. To się oczywiście okaże, ale mamy nadzieję, że OnePlus również tutaj, jeżeli chodzi o aparat, nie zawiedzie. Niedawno na kanale Technostrefa opublikowaliśmy materiał, w którym Alo opowiadał o trendach, które staną się naszą rzeczywistością w 2019 roku, czyli o technologiach przyszłości, no już takiej niedalekiej. I między innymi tam pojawił się trend sieci 5G. Jeżeli tego materiału nie widzieliście, a zachęcam Was naprawdę gorąco, bo jest bardzo ciekawy, to tutaj w karcie zostawiam Wam linka. Natomiast dlaczego o tym mówię? Dlatego, że OnePlus już od kilku tygodni prowadzi bardzo szeroką kampanię marketingową, która właśnie dotyczy 5G i tego, że OnePlus jest gotowy na 5G, będzie wprowadzać 5G i będzie starał się, aby jego klienci czerpali korzyści właśnie z sieci 5G. Tylko tutaj pozostaje pewna kwestia, czy OnePlus 7 na pewno będzie kompatybilny z 5G, czy być może jednak będzie to osobna wersja smartfonu OnePlus 7 5G. Dlaczego miałoby tak być? Ponieważ sam modem 5G jest naprawdę bardzo drogi i gdyby w zwykłej wersji OnePlus 7 taki model został umieszczony, no to cena mogłaby już zdecydowanie wyjść poza ten próg średniej półki, który OnePlus chce zachować, czyli chce bardzo szybki, bardzo wydajny telefon z wieloma ciekawymi funkcjami, ale jednak w dobrym, akceptowalnym przez większość budżecie cenowym. Także jak będzie? No tego nie wiemy. Możemy sobie pospekulować, możecie napisać w komentarzu, czy Wy uważacie, że będzie ten modem 5G w OnePlusie 7, czy też nie. Oczywiście czekam właśnie na Wasze opinie. Oczywiście OnePlus 7 nie mógłby się pojawić na rynku bez dobrej baterii. Będzie tutaj akumulator 4000 mAh, który powinien zapewnić całkiem niezły czas pracy na baterii, ale będzie także super szybkie ładowanie, 44 W mocy, a zapewnia to technologia Super Fast Dash, czyli ulepszona wersja właśnie autorskiego ładowania OnePlusowego, no, które jest kompatybilne tylko i wyłącznie z ich oryginalną ładowarką, ale za to zapewnia naprawdę bardzo szybkie napełnienie baterii energią. No i tutaj oczywiście tego w najnowszym OnePlusie również możecie się jak najbardziej spodziewać.
No dobrze, także reasumując, co otrzymujemy? Otrzymujemy naprawdę świetny telefon z ciekawym featurem, jakim jest ta wysuwana kamerka, także z topową specyfikacją, z topową optymalizacją, no i być może z całkiem aspirującymi aparatami. Oczywiście jaka jakość zdjęć będzie, to się okaże. Natomiast całkiem porządny telefon, no i jakiej ceny możemy się spodziewać? Na pewno nieco wyższej niż w roku ubiegłym, przez to, że mamy jednak to dosyć zaawansowane technologicznie rozwiązanie wysuwanej kamerki do selfie o rozdzielczości 16 megapikseli, przypominam, więc tutaj raczej ceny za podstawowy model spodziewałbym się na pewno jeszcze poniżej 3000 zł, ale bardziej jednak powyżej 2,5, czyli gdzieś właśnie w granicach tych 2,5 do 3000 zł za wersję podstawową. Oczywiście OnePlus nie może też przesadzić, bo tak jak mówię, znany był z tego i sam chciał takie smartfony robić, które będą dostępne dla większej ilości ludzi, szczególnie takie rynki zbytu jak India chociażby są dla OnePlusa bardzo ważne, a tam no wiadomo, że też ludność nie jest sobie w stanie pozwolić na dużo droższe telefony niż ewentualnie OnePlus, który raczej jest tam traktowany jako coś, co my nazywamy flagowcami, powiedzmy, przynajmniej pod względem oczywiście budżetu. Kiedy premiera? Tutaj okazuje się, że raczej później niż zeszłoroczna premiera OnePlusa 6, ponieważ w czerwcu tego roku, gdzieś w pierwszej połowie czerwca będziemy spodziewać się właśnie premiery OnePlusa. Zobaczymy, kiedy dokładnie. Oczywiście najprawdopodobniej będziemy robić transmisję na żywo z tej premiery na naszym kanale Technostrefa, także subskrybujcie go już teraz, aby nie przegapić. No i cóż, dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, co Wy sądzicie na temat OnePlusa 7, czy Wam się podoba jego design, czy Wam się podoba to, co oferuje, czy podoba Wam się wysuwana kamerka, czy ewentualnie właśnie smartfony, które kupiliście niedawno albo macie zamiar kupić, są właśnie w takim budżecie. To też mnie bardzo ciekawi, jaką kwotę pieniędzy bylibyście w stanie przeznaczyć na smartfona, także piszcie w komentarzu pod tym filmem, czy jest to 1000, 2000, 3000, a może więcej, 4-5 tysięcy złotych, co byście tutaj powiedzieli. A jeżeli interesuje Was to, z jakich sprzętów na co dzień my korzystamy, to również zawsze w opisie filmu jest link do naszego ekwipunku, gdzie są smartfony, smartwatche, czy na przykład ten fotel Vertagear, na którym siedzę. Tam macie link, możecie sobie zobaczyć to wszystko, obczaić. A tymczasem, jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, udostępniajcie ten materiał osobom, które chociażby zastanawiają się nad zakupem smartfona, czy czekają na OnePlusa 7 i chcą wiedzieć, co on zaoferuje. A tymczasem mówił do Was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie i gorąco. Pa, pa!